Bartosz, to wasz ostatni trening przed wyjazdem wylotem do Cardiff na finał Pucharu Kontynentalnego. Z jakimi ambicjami, z jakimi nadziejami lecicie?
No, chcemy zagrać na pewno nasz hokej, pokazać się z dobrej strony. Jeśli będziemy grali to, co sobie założymy i będziemy realizowali te założenia w stu procentach, to, to wynik, o wynik jestem spokojny.
To są dla ciebie drugie finały tego pucharu. Jakie masz wspomnienia z dwa tysiące dziewiętnastego roku? Co najbardziej pamiętasz po tym czasie i po tym historycznym sukcesie GieKSy w europejskich pucharach?
No, na pewno była tam super atmosfera w Belfaście, tam super lodowisko, nasi kibice jak zawsze klasa, więc, więc to na pewno zapadło w pamięci. Szkoda, że nie udało się wygrać tego pucharu, no ale y, mimo wszystko ten medal, który tam zdobyliśmy, to, to bierzemy w ciem- braliśmy w ciemno.
Znamy duńską drużynę, z którą zaczynamy te finały, jako że już graliście z nimi w Cortina d'Ampezzo. Co już możesz powiedzieć o kolejnych rywalach? Czy już poszły analizy, czy już analizowaliście rywali, jakie was czekają?
No, jedyna analiza taka, że na pewno są na czołowych miejscach w swoich ligach, więc nie będą to łatwe zawody. Będzie jeszcze czas na analizę tych zespołów, więc na pewno się na nie przygotujemy, a, a na razie to się będziemy skupiać na meczu z Duńczykami.
Na pewno możemy liczyć na wsparcie kibiców, nie zawiedli w Belfaście, także nie zawiodą także w Cardiff.
No, na to liczę, no nigdy nas nie zawodzą, tak samo na ostatnim meczu ze Oświęcimiem, gdzie to my nie dojechaliśmy na mecz, a kibice robili całą robotę mimo słabego wyniku, więc no liczę, że teraz odwdzięczymy się im dobrą grą w Cardiff.
Jesteś najlepiej punktującym graczem GieKSy, jeżeli chodzi o ten puchar. siedem asyst na razie bez bramek, ale rozumiem, że liczysz na to, że w Cardiff ten rol z bramkami troszkę się rozwiąże.
No, czy się rozwiąże, czy nie, to zobaczymy. Jakby te bramki nie mają znaczenia, jedyne tylko takie znaczenie mają, że mogą pomóc drużynie zwyciężyć, no ale wiadomo, że każdy napastnik chce strzelać gole, ale to wynik drużyny jest najważniejszy. Jeśli one pomogą drużynie zwyciężyć, no to, to pewnie.